Cześć, z tej strony E czterdzieści sześć Garage i w tym odcinku zrobimy sobie porównanie dwóch żarówek, dwóch typów firm, rodzajów żarówek LEDowych L E D D dwa S. Te żarówki już mogliście zobaczyć na moim filmie, yy, konkretnie filmie porównanie żarnika do żarówek L E D D dwa S, a tutaj jest to nowość. Te żarówki na początku nie chciały mi działać w ogóle. Te jako tako próbowały coś tam zaskoczyć. Oczywiście mowa tutaj o tym myku z przetwornicą i film też znajduje się już na moim kanale, objaśniający, jak uruchomić każdą żarówkę LEDową pod xenon w E cztery sześć. Zobaczmy sobie tylko, co tutaj mamy. D dwa S, barwa Sunlight, czyli tutaj mamy do sześciu tysięcy, pewnie jakieś takie pięć tysięcy. Z tyłu informacja, jak to podłączyć. No, nie musimy podłączać tej żarówki bezpośrednio do jakiegoś innego sterownika, tylko wystarczy bezpośrednio wpiąć w zapłonnik i już wszystko działa. Widzimy max trzydzieści pięć na wyjściu watów, temperatura pracy sto pięć stopni, aczkolwiek to już udowadniałem, że no chyba temperatura jest to nie pracy żarówki, a ogólnie w jakiej może pracować żarówka. No i ponad trzydzieści tysięcy godzin czasu pracy. Podpinamy bezpośrednio pod tutaj tę przetwornicę ksenonową. W środku, w pudełku, oczywiście opakowanie bardzo fajne, znajduje się instrukcja obsługi wyjaśniająca wszystko na temat instalacji, ładnie z kolorowymi obrazkami. No to akurat jest chyba, nie, tu jest po angielsku i po chińsku. Mamy wszystkie informacje, co i jak. No wygląda to bardzo, że tak powiem, profesjonalnie, nie ma lipy. Odnośnie jeszcze legalności żarówek, to musicie pamiętać, że jeżeli nawet traficie na żarówki, które mają homologację same w sobie, są homologo-, homologowane, bo przeszły testy i otrzymały certyfikację jako bezpieczne do używania, to tak i tak w E cztery sześć nie możemy ich używać ze względu na to, że klosze nie posiadają z kolei, czy też lampy homologacji na używanie tego źródła światła. Mamy tylko, e, H siedem or D dwa S, tak jest napisane na kloszu i tylko te źródła światła możemy używać. Nie możemy używać L E D, ani tak samo ringów, e, oznaczonych do jazdy dziennej, mm, jako, em, D R L. Tego skrótu, jeżeli nie mamy na kloszu, to nie możemy go używać. Bez znaczenia, czy byłoby E, tam wiadomo, ta literka S z numerkiem, jakkolwiek na Europę i tak dalej, no to Jeżeli nie ma L E D, to nie możemy używać. No i przede wszystkim te D dwa S nadają się tylko i wyłącznie do używania w soczewce. Nie montujemy ich gdzieś tam do, no bo zdarza się na przykład Volvo miały xenon oznaczony jako R bez, bez soczewki. No to tam ich nie montujemy. No i tutaj to jest w ogóle firma, <laughs> ciężko określić, seria D plus dwieście dwadzieścia, tylko tyle wiemy, i osiem tysięcy sześćset lumenów na jednym, na jednym, jednej żarówce. Oczywiście nie robi tutaj żadnego błędu kanbusa, radio nie szumi, nie trzeszczy, także pod tym względem wszystko jest jak najbardziej prawidłowo. To już nie te czasy, gdy żarówki LEDowe były jakieś takie beznadziejne. No i tutaj mamy firmę BULLVISION, jasność plus trzysta procent, ale oczywiście sprzedawca nie opisał, co to jest za typ. Ja mam tutaj cztery tysiące trzysta żarówkę, ba-, temperaturę barwową cztery tysiące trzysta, no i w sumie to tyle, bo nic więcej się w środku nie znajduje. O, przychodzi tylko w takim czymś, no i to wszystko. Tu mam zwykłe żarniki włożone, no bo jedne z nich są już w aucie, gotowe do testu. Także przejdźmy teraz do może porównania i zobaczycie, ocenicie sami, które świecą lepiej. Mi osobiście najlepiej się jeździ na tych.
To wszystko w tym odcinku i dziękuję za uwagę. Jeżeli uważasz ten materiał za przydatny, zostaw łapkę w górę. Jeżeli jesteś moim nowym widzem, to zapraszam Cię do subskrypcji po więcej tego typu materiałów. Pamiętaj też, by odwiedzić moje social media. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. W razie pytań zapraszam do komentarzy. Jeszcze raz dzięki za uwagę, udanych napraw, trzymajcie się, cześć!